Siema, to jest trzydziesty piąty odcinek z serii Minecraft Hardcore na moim kanale. W dzisiejszym filmie będziemy ogarniać sobie bardzo, bardzo O P kusze w tej grze, więc już nie przedłużam i lecimy z filmem. Właśnie tak jak mówiłem, chciałbym w tym filmie ogarnąć sobie mega dobrze zenchantowaną kuszę, więc zapewne połączymy te dwie i tą jeszcze zenchantujemy w Enchanting Table. Ale na starcie tego filmu chcę wam też przypomnieć, żebyście zostawili oczywiście suba oraz łapkę w górę, bo to mnie zarówno motywuje do dalszego działania, jak i chciałbym wbić pod koniec tego miesiąca pięćset subów. Z góry dzięki. No i dobra, na początku tego filmu sobie połączmy te dwie kusze. Ehm, Okej. Nie stać nas niestety, bo to będzie kosztować sześć levela, ale wtedy ta kusza będzie multi-shot, quick charge dwa i mending. Więc dobra. A jaki enchant kusza będzie miała o, w enchantingu? Tutaj jaki może mieć? Unbreaking trzy, ok. Więc na samym starcie oczywiście polećmy sobie wyekspić się, żeby zenchantować tę, tą kuszę oraz połączyć te dwie. A więc najłatwiejszym sposobem oczywiście do tego będzie pójście do Netheru albo po y, wymienianiu patyków z moim villagerem, więc najpierw sobie powymienimy te patyki na emeraldy, dzięki czemu dostaniemy sporo expa, polecimy później jeszcze do Netheru powydobywać kwarc, więc widzowie, widzimy się za moment, jak już zdobędę dosyć sporo expa. Dobra widzowie, jesteśmy już po przerwie, zdobyłem trzydziesty level, więc sobie teraz zenchantujmy oczywiście naszą kuszę, więc dobra, pyk, a to dobra, zapomniałem, potrzebuję jeszcze przecież lapisu, który będzie gdzieś tu, okej. No i zenchantujmy sobie naszą kuszę, jak już mówiłem, na poziomie trzydziestym, Unbreaking trzy, uwaga, oby siadło przeszycie. O kurde, ale enchant, bo jest Piercing cztery, Unbreaking trzy, Quick Charge dwa, więc idealnie. I tak naprawdę teraz tak, tu jest Mending i Multishot, więc sobie połączmy te dwie kusze. Będzie tyk. Ok. szesnaście. No i dzięki temu mam kuszę Piercing cztery, Unbreaking trzy, Quick Charge trzy i Mending. Zobaczymy sobie, jak ona działa, więc weźmy sobie jakąś strzałę.
Okej. A no tak. Jak jest chyba jakiś z tych enchantów, to nie zadziała nam multishot albo coś zrąbałem. Zobaczę, czy tu mam multishot. Okej, nie mam. Ale nie, nie zmienia faktu to, że mamy mega dobrą kuszę. Okej. Gdzie jest nasz łuk? Więc sobie można to odłożyć na razie. Dobra. Tu mamy naszą tarczę, wiadomo. Zebraliśmy też trochę w netherze tego kwarcu, który nam się przyda na później, na pewno. Gdzieś tu jest jakaś wolna skrzynka, dobra. To niech tutaj będzie taka na kwarc. Prowizoryczna. To można w sumie wziąć już tu. Wsadzić to, można zabrać stąd tak samo to. A to stąd. To dać tu. To dać tu, to wziąć. Coś tu jeszcze potrzebne nam, to do wywalenia. To w sumie do wywalenia, do wywalenia, do wywalenia. Będzie. Niebieskie szyby, jakbyśmy potrzebowali. Okej, fajerwerki, to wezmę. To do wywalenia. Jakieś barwniki, to kiedyś pewnie się przyda. No i z takich rzeczy to będzie tyle. Dobra. Netherrack, tu są potionki, to jest to, więc tu jest taka dziura pewna przed naszą bazą, więc sobie tutaj wywalmy to, czego nie potrzebujemy. Czyli to, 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 to i to. Rybę sobie usmażmy oczywiście. Niech się tutaj smaży. Przez ten czas mogę zrobić sobie, o, trochę złota. No i ogółem tak, bloki kwarcu stąd zabierzmy, bo to tutaj niepotrzebne nam. Kwarc też można zabrać. To zamieńmy sobie tak. Więc trochę tego wszystkiego mamy. Tak będzie po prostu lepiej, jak będę miał. Oczywiście niedługo pojawi się na pewno live. Planuję zrobić live'a gdzieś w marcu, w, właśnie w tym miesiącu, jeśli mi się wszystko uda. Wiem, miały być już live'y ogólnie wcześniej, ale niestety mi się nie udało. Z czasem oraz z ogarnięciem e, ogólnie live'ów, więc raczej powinny być w marcu, też nie obiecuję, bo nie wiem, jak będzie, ale raczej tutaj jest na to bardzo duża szansa, że się pojawią live'y. I na tym live'ie pierwszym albo drugim będziemy właśnie budować nową bazę na tym serwerze Minecraft, w grze Minecraft, a na trybie hardcore. Oraz będę budować taki ogromny magazyn, że dosłownie będzie cała duża skrzynka na na przykład lapis, cała na miedź i tak dalej, ale to już zrobimy sobie na live'ie. To mogę tu odłożyć, to mogę tu, to mogę w sumie wywalić, bo to nam zbędne. To się przyda, to odłożę. No i dobra, widzowie, to było chyba na tyle w tym filmie. Oczywiście zostawcie suba, łapkę w górę oraz napiszcie, czy wam się spodobał taki oto krótki odcinek, w którym tak naprawdę enchantujemy tylko kuszę, która jest właśnie tu. No, ogółem powiem tak, ta kusza jest mega mocna, wiem, że jeszcze nie jest najlepszą kuszą, ale to z czasem się już ogarnie. No i dobra, widzowie, to było na tyle w tym filmie. Siema!